No, ja myślę, że dlaczego nie, prawda? Ja to obserwuję teraz, porównując, co się dzieje w różnych krajach i jak różne nacje reagują. Na przykład będąc w Irlandii, bo pomimo kowida dalej podróżuję, uważam, że w Irlandii ludzie troszkę są bardziej ospali i spolegliwi, a w Polsce jak tylko, jak tylko udaje mi się pojechać do Polski, zupełnie inna energia się jakaś wytworzyła. Ciężko mi to opisać, bo przedtem tego nie czułam, nie miałam takiego poczucia. Był taki może trochę marazm, czasem pesymizm w Polsce, a teraz to jest niesamowite, ponieważ ja jeżdżę po różnych miastach i, i rozmawiam z ludźmi twarzą w twarz i, je, i czuję się po prostu tą energię, że ona wzbiera i ludzie pomimo tego, że jest jakaś tam część osób, którzy godzą się na, na tą rzeczywistość, to oni myślą swoje i naprawdę w tych y, takich bardziej y, intymnych rozmowach y, oni się do tego przyznają, że oni mają świadomość, co się dzieje. Oni mają po prostu świadomość i nie możemy wykluczać po prostu tych ludzi, którzy się szczepią, czy którzy boją się kowida. Musimy dalej próbować z nimi nawiązać kontakt, prawda? Jesteśmy jednością i takie, takie podziały na tych, którzy wierzą w propagandę, a, a ci, którzy nie wierzą, nie. Dalej jesteśmy jednym narodem, jednym, że tak powiem, klanem Słowian, który ma coś niezwykłego do dania światowi. I myślę, że Polacy są niezwykle kreatywnym narodem, ale też takim intuicyjnie związanym z ziemią. Po prostu są ludźmi, którzy rozumieją pewne prawa naturalne. Tego na przykład na zachodzie, na zachodzie tego nie obserwowałam w Irlandii i dalej mamy, jakby jesteśmy skarbnicą właśnie tej, jakby to nazwać, no takiej właśnie instynktownego połączenia z naturą. I to jest, to jest niesamowicie piękne w Polakach, że gdziekolwiek nie spotkam Polaków na świecie, to zawsze rozmawiamy właśnie o roślinach, o, ty, o tych naturalnych metodach radzenia sobie z dolegliwościami, że oni to po prostu czują. My to jakby w, w pewnym sensie instynktownie czujemy i to jest, wydaje mi się, jedna z takich niesamowitych, niesamowitych rzeczy, które możemy dać światu. A druga to jest właśnie to, co mówiła Ewelina, że jesteśmy odważni i nie boimy się, nie boimy się powiedzieć tego, co myślimy. I to wielokrotnie też się z tym spotkałam za granicą, że jesteśmy postrzegani nawet jako tacy trochę zbyt może szczerzy, prawda? Czasem jesteśmy zbyt um, zbyt um, szczerze, oni tak uważają, że mówimy prawdę zbyt oczywiście, ale wydaje mi się, że to jest jednak pozytywna cecha. Potrafimy po prostu dotrzeć do innych. Jesteśmy też, teraz obudził się nas, w nas też takie po prostu poczucie jedności i przy, przyjac- przyjacielskości też, bo teraz wiele ludzi poznałam, którzy w tym czasie pandemii jest niezwykle otwartych i niezwykle po prostu przyjacielskich, a w Polsce jak jestem, to każdy zaprasza mnie do domu. Ludzie są naprawdę niesamowici. Tego nie ma na Zachodzie. Nie chcę narzekać, bo są inne pozytywne um, cechy, na przykład Szwajcarów, ale ogólnie y, niedługo myślę, że wrócę <laughs> do kraju. Także dziękuję bardzo.
Dziękuję, brawa dla Joanny. No właśnie, czy to jest megalomania, czy to jest coś na rzeczy? Pytanie do Andy'ego teraz.
Janusz, gdziekolwiek pojawiają się Polacy, to zawsze iskrzy. A Polacy są e, zaradni, sprytni, e, potrafią zrobić z niczego coś. Słuchajcie, ja w tej chwili, w tej pracy, gdzie pracuję, poszukuję pracowników i wyobraźcie sobie, co mój boss chce. Chce znaleźć Polaków, <laughs> ale ich nie ma niestety. E, więc to już, to już jest jedno, jedna taka indykacja, że polski naród jest bardzo wartościowy, przyczynił się do rozwoju cywilizacji niemiłosiernie i o tym nam nie mówią. Wiele podstawowych wynalazków zostało zrobionych właśnie przez polskich naukowców. W tej chwili mamy, jak popatrzymy na, na rozwój nauki, to bardzo dużo nowych odkryć jest robionych przez polskich naukowców, polską myśl techniczną. Było tak i przed wojną i jeszcze wcześniej. Cała ta zakłamana historia, którą, którą, którą nas nauczyli, jest, no trzeba włożyć do kosza na śmieci. Więc jeżeli chodzi o to, a, czy Polska, z Polski wypłynie iskra, i ona już dawno wypłynęła moim zdaniem, a, i my jesteśmy takim narodem, który kręci ten cały wir i, i dlatego się nas boją, dlatego, dlatego starają się nas utrzymać w ryzach, no ale my jesteśmy takimi lwami e, i bykami zarazem, których się nie da e, powstrzymać. W momencie, kiedy e, nikt nas nie denerwuje, no to jesteśmy takimi grzecznymi byczkami Fernando.
gryziemy sobie trawkę i nic się tam nie dzieje, ale jak ktoś nas wkurzy, to wtedy pokazujemy rogi i lecą właśnie iskry spod naszych kopyt. Także tak jeszcze wracam właśnie do naszego kochanego pastora Artura Pawłowskiego. On jest taką, jeżeli już, iskrą wolności na całym świecie. Jego, jego oglądnęło ponad miliard, miliard ludzi, podejrzewam, na wszystkich tych kanałach telewizyjnych, których on tam był. Um, więc no, ta, ta iskra wolności na pewno w ostatnich kilku miesiącach wypłynęła od niego. Nie, nie wiem, czy to za, za, satysfakcjonuje twoją odpowiedź, ale e, zgadza się, Polacy są taką iskrą ogólnie, jako naród.
Dziękujemy, brawo! I teraz co Ziggi myśli o Polakach, czyli też o sobie?
Wiesz, zgadzam się z wszystkimi moimi przedmówcami, ale powiedziałbym, że to nie będzie jedna iskra pojedyncza. My wszyscy jesteśmy takimi iskrami. Tam wśród was są same iskry, między innymi Aja Iskra, nomen omen.
<laughs> Brawo, Aja! <laughs> No wiedziała, jaki pseudonim ma brać.
Ale y, słuchajcie, ja to czuję tutaj. Y, mieszkam w San Antonio, gdzie Polonia jest y, nieliczna. Jest nas, y, ludzi, którzy się przyznają do polskości, jest około dziesięć tysięcy, ale to jest bardzo stara Polonia, która dzisiaj już nie mówi po polsku, ale oni wszyscy mają w sobie taką iskrę. I wiecie co? Słuchajcie, ta mówiąca Polonia, której jest tutaj mało, zaczęła się z pewnym ociąganiem od zeszłego roku spotykać nawet potajemnie, u mnie w domu, gdzieś tam na, na mieście, po to, ażeby ten ogień rozpalać. To są te iskry, które pójdą w świat. Ale mam apel, bądźmy solidarni z innymi narodami. Yy, Nie, nie naznaczajmy, nie piętnujmy innych narodów, bo wszyscy jesteśmy braćmi. Bądźmy w tym trudnym czasie wszyscy razem.
Piękne przesłanie, uniwersalne, jak najbardziej dla Ziggiego. A teraz zrobimy tak, ponieważ Hania Kazaharii dziś nam po prostu się gdzieś zgubiła, że tak powiem, a miała być w tym panelu, chociaż w ostatniej chwili dokoptowana i potem Agnieszka, bardzo proszę, ale to pytanie, które słyszałaś dla ciebie też. Czy to jest coś takiego, że Polacy mogliby zasiać tą iskrę na całym świecie, a zacząć trzeba od Polski?
Ja się zgadzam z Zigim, że każdy naród ma w sobie takie iskry. My się teraz nie dzielimy według granic państwowych, my się teraz dzielimy według wibracji. Jeżeli ludzie są w wysokich wibracjach, to czy są Niemcami, czy Japończykami, to będziemy się z nimi czuli cudownie. Ja piętnastego maja byłam na proteście, właściwie to był Marsz Wolności w Tokio. To był Światowy Marsz Wolności. W Tokio spotkałam gdzieś tak trzysta czterysta osób, które maszerowały w tym marszu.
Tam był jeszcze jeden chłopak, więc my dwie iskry z Polski, a reszta czterysta iskier z różnych krajów, ale najwięcej z Japonii. I wszyscy się z wszystkimi czuli cudownie. Japończycy, którzy nie nosili masek, czterysta osób w Tokio bez masek, czterysta osób krzyczących na całą ulicę do wszystkich innych przechodniów: zdejmijcie maski, zapomnijcie o dystansie społecznym. czterysta osób krzyczących: nowe, nowa korona to oszustwo światowe po to, żeby niszczyć narody i żeby bogacić globalistów. Nie wierzcie w te głupoty, które wam podaje telewizja, telewizja kłamie. Dzieci ma, nie, niech idą do szkół, studenci niech idą do szkół. Czyli mamy Japończyków, którzy też, z którymi też będziemy się czuć jak z braćmi i siostrami. Oni się ze mną też świetnie czuli, podchodzili do mnie. Oni nie znają mojego kanału. Przepraszam, jedna kobitka była, która zna mój kanał, bo jest wyznawczynią Q. W Japonii słucha Benjamina Fulforda i dlatego podeszła do mnie, ale myślę, że o tyle tutaj się z, z przedmówcami zgadzam, że my jesteśmy, mamy niewyparzone języki i walimy prawdę prosto z mostu. Ja tak żyłam cały czas w Japonii, gdzie wszyscy się kłaniają, przepraszają. Ja waliłam prawdę prosto z mostu. Anglosasi uważali, że jestem niewychowana i jestem taka nie, niegrzeczna, nieogarnięta, bo u mnie tak znaczy tak, a nie znaczy nie. I najpierw nas krytykują, potem się z nas śmieją, a na końcu troszkę się zaczynają nas bać, a potem nam przyznadzą rację. Bo okazuje się, że my, ludzie, którzy chcemy żyć w prawdzie i nie boimy się powiedzieć tej prawdy prosto w oczy, a tutaj Artur Pawłowski jest świetnym przykładem. Jeżeli Donald Trump junior jest fanem Artura Pawłowskiego, jeżeli generał Flynn jest fanem generała Artura Pawłowskiego, to jest nasza iskra z Polski, która się podoba. Ja śledzę konto Vincenta Kennedy. Vincent Kennedy też pisze, że Polacy to jest dumny naród, bo kiedyś Breitbart napisał w zeszłym roku o y, proteście górali prowadzonym przez Sebastiana Pitonia. I to było pokazywane wśród patriotów amerykańskich jako wzór do naśladowania, że Polacy są dumnym narodem i Polacy sobie nie pozwalają wchodzić na głowę. Także mamy iskry z Polski, są iskry z innych krajów i Rzeczywiście Artur Pawłowski na razie się wybija tutaj na prowadzenie jako ta iskra. Dziękuję.
Dziękujemy bardzo. Teraz jeszcze Agnieszka, proszę bardzo.
Ja wyjdę. Zostaje mi takie skromne podsumowanie i dodanie czegoś od siebie. I właśnie dodam, bo to jest tak, że jak najbardziej, zgadzam się tutaj z przedmówczynią, że tu bardzo dużo, i też mówię tak o terapeuta holistyczny oczywiście, grają wibracje. I my właśnie, jeżeli będziemy przebywać w dowolnym na miejscu, miejscu na świecie, będziemy przyciągać już te dusze, z którymi kiedyś mieliśmy kontakt, będziemy się z nimi łączyć i bez względu na narodowość będziemy się rozumieć, nawet czasem nie znając języka, i to jest nieprawdopodobne i to jest wyjątkowe. Tam też są grupy wolnych ludzi, nawet trafiłam na kilka, mam tam też różne kontakty, mam nakręcone, to potem inny temat, ale co jest najważniejsze, tak, zobaczcie na naszych przodków, to co mówiłam, zabory, to, że nasi przodkowie walczyli we wszystkich wojnach. Jeżeli prześledzicie historię swoich rodzin, okaże się, że wasi członkowie rodziny byli i pod Monte Cassino, i gdzie byście nie sięgnęli. Wszystko powiązane między innymi z zaborami i my zawsze mieliśmy to, więc co my mamy teraz mieć? My tak analogicznie mamy to w genach, właśnie to, że walczymy o wolność i to nasze bohaterstwo. A jeszcze to symboliczne właśnie stwierdzenie moim zdaniem, że iskra wyjdzie z Polski, to jest tak jak tutaj pan kolega tak jak powiedział, wiele iskier, ale to chodzi o to, chodzi o ten nasz, powiedzmy, gen słowiański. I dobrze, to nie jest tak, że w tym momencie Polacy powinni wracać natychmiast do Polski. Tak, nie. Działajcie właśnie z różnych miejsc na świecie, żeby nie mogli nas w jednym miejscu skupić, żebyśmy byli wszędzie, żeby po prostu nie można było na nas jednoznacznie w jednym miejscu oddziaływać. I słuchajcie, to co najważniejsze, kiedyś mówiło się wikingowie, królowie zatok, którzy podbijali, wiemy jaka jest historia wikingów i wielu znawców tam różnych twierdzi, że prawdopodobnie ci wikingowie to my Słowianie byliśmy. Także mamy to w genach. I weźcie jeszcze jedno pod uwagę, ostatnie. Wszystkie filmiki, które macie na internecie, że coś tam się zadziało, jakaś demonstracja, ktoś zareagował, ktoś obronił jakąś kobietę, czy w Anglii, za chwilę się okazuje, że to jest Polak. Właśnie Polak. Także słuchajcie, macie tą moc w sobie od wieków, macie to w genach, wykorzystajcie to, nie zapominajcie o tym.
Dziękujemy, brawo. I to już naprawdę ostatnia runda, bo mamy tylko kilka minut. Wiem, że tam już Aja przegląda z, dokładnie z sekundnikiem, aż żal się rozstać. Nie bylibyśmy na Harmonii Kosmosu, gdybym nie zapytał o rzecz bardzo kosmiczną. Mieliśmy Kopernika i to naprawdę była wielka rewolucja.
Mieliśmy Wolszczana, to jest naprawdę wielka rewolucja. Pierwszy człowiek w świecie, który udokumentował, udowodnił, że istnieją planety poza Układem Słonecznym. Więc mamy jakieś wielkie dzieła, jeśli chodzi o Polaków, którzy w sprawach wręcz kosmicznych zrobili coś absolutnie wielkiego. Teraz stoimy przed niezwykle poważnym momentem odkrycia publicznie albo wykonania jakiegoś ruchu, który skonfrontowałby ludzkość i ujawniłby prawdę dotyczącą obecności istot pozaziemskich w historii ludzkości i dzisiaj w obecnych czasach. Czekają teraz wszyscy na decyzję Pentagonu, której, której, która miała sporządzić raport. Macie jakieś wieści, bo ponoć do dwudziestego piątego czerwca miało się to zdarzyć, ale póki co nikt nie krzyczy, nic nie woła. Czy to Amerykanie ujawnią światu pierwsi prawdę, co kryje się za pojęciem U F O, czy też będzie to ktoś zupełnie inny? Jak to według was będzie wyglądało? Przedłużymy dosłownie o pięć minut, a to bardzo krótkie odpowiedzi. Proszę bardzo. W tej samej kolejności, Ewelina.
Ja cały czas tę sprawę śledzę, bo właśnie prosiłeś mnie, żeby trzymać rękę na pulsie, ale dzisiaj nic nie widziałam, żeby wyszło, a było planowane, że te wszystkie wiadomości wyjdą dwudziestego piątego czerwca i by było fajnie tutaj, bo jest Harmonia Kosmosu, no ale inne wiadomości teraz są na tapecie.
Jeszcze jutro będzie.
Więc y, miejmy nadzieję, że wypuszczą to, chociaż mi się wydaje, że na pewno część informacji będzie po prostu schowana pod stołem, nie ujawnią części informacji, no bo wiadomo, że oni już dawno mają niezbite dowody, że istnieje U F O i wypowiadał się ostatnio pilot z Ohio, że ma nawet nagrania sześciu obiektów i jest pewne, że to nie są obiekty, które pochodzą z Ziemi, więc nie wiem, dlaczego oni tak mocno to po prostu z tymi datami przestawiają. Podobnie jest z Maricopa County, gdzie audyt miał być po prostu doprowadzony do końca już wczoraj i informacje na temat tego, co już oni wiedzą, miały być podane i też są przesunięte na sierpień, więc to jest kupowanie czasu, żeby te wiadomości nam podać po prostu w okrojonej formie.
Mhm. Formie.
Chociaż bardzo mocno kipiało i na Fox News, i na Newsmaxie. Dużo tych filmików i wywiadów na temat U F O ostatnio się pojawiło w maju i w czerwcu, więc co nam pozostaje? Czekać i wierzyć, że te informacje, które dostaniemy, będą prawdziwe.
Że coś się zdarzy, że oby, oby góra nie urodziła myszy. Dziękuję ci bardzo, Ewelina. Brawo dla ciebie. I teraz kolejna osoba, czyli Joanna. Tak króciuteńko. Brawo dla, dla Eweliny.
Wiesz co, Janusz, ja nie jestem ekspertem w, w sprawie U F O, tylko zwróciłabym uwagę, że to oni jakby wypuszczają te informacje Kropla po kropli i ja tam po prostu im nie ufam, prawda? To oni jakby mają, mają nam mówić, to my powinniśmy poznawać i odkrywać dla siebie, a to, co oni tam wypuszczą, to ja jestem wobec tego zawsze sceptyczna. Ile tych informacji wycieknie, w jakiej formie i tak dalej, to już od wielu tysięcy lat y, nas tak manipulują po prostu, zmieniają, biorą jakąś prawdę, wykręcają ją na wszystkie strony i potem podają do informacji publicznej.
Tak.
Więc myślę, że to dalej my musimy tutaj u podstaw prowadzić działania, że tak powiem, pracę od podstaw i, i to, co oni tam wypuszczą, no fajnie by było, gdyby, gdyby jakaś taka właśnie może świadomość się w ludziach obudziła, ale co oni dalej z tym zrobią, wobec tego byłabym trochę sceptyczna.
Dziękuję bardzo. Kłamali, yy, kłamią, więc dlaczego mieliby w przyszłości nie kłamać, tak? <laughs> Dziękuję bardzo. <laughs> Bardzo proszę w takim razie Andy, tak?
Janusz, Janusz, jak dwudziestego siódmego grudnia dwa tysiące dwudziestego roku prezydent Trump podpisał ten, tą całą ustawę, że w ciągu s-, tam było stu dwudziestu dni, sto osiemdziesiąt dni e, wszystkie agencje mają powiedzieć nam to, co wiedzą o U F O, no to wszy-, o, zaczęliśmy klaskać, nie?
Krótko, tak. sto osiemdziesiąt dni, sto osiemdziesiąt dni miało być.
To super, może coś z tego wyjdzie. Ale w tym momencie, kiedy jest ten, tam, a, ta marionetka <laughs> no, siedzi sobie w Białym Domu, to prawdopodobnie nic z tego nie wyjdzie.
Tak.
Ta, ta, tak naprawdę ten raport to już tam wszystkie świerszcze, e, świersz, <laughs> no, cykały w trawie, że dzisiaj ma zostać udostępniony, ale jakoś e, te, ja sprawdzałem dzisiaj rano, ale nic tutaj się nie pojawia. A, słuchajcie, to ten raport zapewne, jak będzie opublikowany, to będzie tak okrojony, że to będzie kolejna a, gmatwanina. Te, ten raport tak naprawdę, jeżeli się przyjrzymy, to dotyczy tylko stu dwudziestu przypadków, które um, amerykańska Navy um, jak gdyby e, udowodniła, że no coś jest nie tak, pokazała materiały, że coś jest nie tak z nagraniami z ich e, myśliwców. E, Więc e, mamy już wielu sceptyków. Oczywiście tam e, ja czytałem, taki jest palant, naukowiec Mick West się nazywa, on, on już zaczyna mówić, że to U F O zauważone przez wojsko to, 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 to jest tylko taka a, pomyłka technologiczna, źle skalibrowane, stare jak, jakieś tam radary i tak dalej. Także zaczynają odkręcać już kota ogonem.
W poważnych nawet pismach, nie? Także jeżeli coś wyjdzie, no to będzie to okrojone i znowu spreparowane. Ja myślę, że jak Trump wróci, to dopiero wtedy będziemy <laughs> mogli powiedzieć, że coś z tego, z tego wyniknie, prawda?
Tak. Coś ruszy, dokładnie. Dziękuję bardzo, wielkie brawa dla naszego Andy'ego, bo to będzie raz już ostatnia jego wypowiedź, tak? Teraz jeszcze Ziggi i dziewczyny tutaj brawo i dziękujemy ci i wam wszystkim. Teraz jeszcze Ziggi, to potem dziękuję wszystkim, dobra.
Ja nie myślę, że do tego dojdzie. Wiecie co, mam zamówionych kilka biuletynów, które dostaję tam tygodniowo czy co dwa tygodnie właśnie w tym temacie. Śledzę, co to są różni whistleblowerzy, to między innymi z takich znanych jak Corey Goode, ale i mniej znanych. I dostaję informację, że jeśli to nastąpi, to będą to tylko śladowe ilości, albo inaczej mówiąc, niepełne ujawnienie.
Takie śmieci.
Rzeczy, których, o których my wiemy albo słyszeliśmy, a one będą tylko potwierdzone, więc nie sądzę, że dojdzie do pełnego ujawnienia.
Mhm. Bardzo ci dziękujemy. Tutaj naszym, brawo jeszcze raz dla całokształtu wystąpień Ziggy. I tutaj króciuteńko jeszcze Hania i potem jeszcze.
Ej. Ja nie wiem, co zostanie ujawnione, kiedy zostanie ujawnione. Ja tylko wiem, że jesteśmy totalnie oszukiwani co do świata, w którym żyjemy. I mogli, możemy powiedzieć, no przecież są jacyś naukowcy, są, są jacyś pracownicy nauki, kosmonauci i oni powinni nam powiedzieć prawdę. Przecież oni tam byli, oni to widzieli, ale jak się wgłębiamy w temat, to nikt nigdzie nie był, nikt niczego nie wie, a powtarzają te same szablonowe informacje z głównego nurtu, więc my nawet nie wiemy, czy Ziemia jest okrągła, czy płaska, nie wiemy, czy jest firmament, czy możemy latać w kosmos, nie wiemy, czym są planety, czym są gwiazdy, nic nie wiemy właściwie, więc y, trzeba będzie kiedyś tam nastąpi ujawnienie, bo my się dowiemy, jak nasz świat jest zbudowany, ale y, będziemy wszyscy w szoku według mnie, bo tak mi się wydaje, że jesteśmy totalnie oszukiwani. I to wszystko, dziękuję.
Okay. No, ja nie ukrywam, że liczę na dziennikarzy śledczych i to cały, cały czas mówimy, ta nasza intencja, żeby prawda wyszła na jaw, bo już faktycznie wielu pilotów, wiele osób, które gdzieś tam miały właśnie spotkania, faktycznie oficjalnie mówiły, tylko były brane za osoby niespełna psychiczne, wiemy, o co chodzi. Natomiast no wiadomo, że jak zwykle może być coś dostosowane, ale puśćmy tą intencję, żeby jednak ta prawda jeszcze bardziej wyszła, żeby im się nie udało, żeby były nas oszukiwać, tak? Bo, bo to jak tutaj słusznie koledzy państwo zauważyli, że no, będą kombinować jak zawsze, bo jeszcze mają ten tryb, ale my mamy swój.
Słuchajcie, bardzo piękne brawa. Ja chcę spuentować tą dyskusję i to ostatnie pytanie. Tak, też uważam, że Waszyngton, że Pentagon będą nas tak samo oszukiwać, jak wszyscy, którzy do tej pory w tej sprawie się wypowiadali, czasami tylko półgębkiem. W związku z tym, że na początku zapytałem, wskazałem na Kopernika, potem na Wolszczana i może jak się okaże, że Amerykanie tego nie zrobią, Rosjanie tego nie zrobią, inni tego nie zrobią, to może my Polacy wytniemy im ten kolejny trzeci numer, dobra? Dziękuję bardzo wszystkim. <laughs> Trzymajcie się tam w Stanach Zjednoczonych, w Szwajcarii, gdziekolwiek jesteście na świecie, Polacy, jesteście cudowni. Jesteśmy jedną wielką rodziną Polaków, także cieszę się z tego uniwersalizmu. Przynosicie nam stamtąd szacunek dla innych narodów, innych nacji, a jednocześnie da-, dalsze podtrzymywanie godności, poczucia, że jesteście Polakami, że po prostu ciągle jesteście jednym rodem, z jednego rodu pochodzicie. Tutaj ta góra Ślęża to pradawne prasłowiańskie czasy, tutaj też jest nasz rodowód i tej, o tym nie zapomnimy, będąc jednocześnie wszystkimi ludźmi na tej planecie wielkiej przyjaźni, bo taka będzie przyszłość świata. Dziękuję bardzo.
Jesteśmy z wami.
Dziękujemy, dziękujemy.
Janusz, jeszcze na koniec tutaj od Instytutu EsoPositiv specjalny certyfikat dla ciebie uznaniowy, chociaż tak symbolicznie.
Pozdrawiamy.
Smyczka i inne materiały reklamowe. Po prostu robisz niesamowite rzeczy. Dzięki tobie jest ta harmonia, ta telewizja. No wiesz, co ci będziemy mówić? I sprawy U F O i te sprawy.
Słuchajcie, jak zacznę zbiera, zbierać certyfikaty i nagrody, ja aż tak dziękuję bardzo, ale wam powiedziałem kiedyś, że moja rola się skończy, kiedy będę zaczynał dostawać jakieś nagrody, propozycje i fuchy na najwyższym szczeblu, więc póki co specjalnie mnie nagradzajcie, bo jak będę miał naprawdę coś wielkiego zyskać, to wtedy powiem, że moja rola się skończyła. Dziękuję bardzo.